W tej praktyce nauczysz się czterech podstaw utrzymywania równowagi w jodze i tego, jak je wprowadzić do swoich ćwiczeń, by ją budować i rozwijać od wersji uproszczonych, przez podstawowe, aż po pogłębienie pozycji równoważnych. Nazywam się Agata Mrowińska, jestem nauczycielką Vinyasa Krama Jogi. Zacznijmy od Tadasany, pozycji góry. Rozstaw stopy na szerokość bioder, skieruj palce do przodu, rozluźnij kolana i zacznij przesuwać się z ciężarem ciała po różnych częściach stóp. Najpierw kiwaj się na boki, a potem na przody, tyły stóp. Wykonaj kilka krążeń miednicą, które pomogą nam wyrównać napięcie w jej mięśniach i lepiej utrzymywać równowagę. Zwróć uwagę na to, żeby krążąc ciężarem po stopach dociskać poduszki pod dużymi palcami stóp. Nie palce, tylko nasady dużych paluchów. Dociskając je w jednej, w drugiej stopie, zyskasz pierwszy, najważniejszy aspekt utrzymywania stabilnego, dłuższego i mniej wysiłkowego równowagi. Teraz zwróć uwagę na swój oddech i to, żeby nie przyspieszać wydechów, tylko dać sobie czas na ich dokończenie. Połóż dłonie na dolnych żebrach, mniej więcej w połowie wysokości tułowia. Zrób swobodny wdech przez nos. Zacznij obserwować wydech, który robisz przez nos i dokończ go delikatnie przez usta. Poczuj, jak dolne żebra się wtedy zbliżą do siebie, a brzuch zacznie wprowadzać takie przyjemne, aktywne napięcie. Ściana brzucha wycofa się w stronę kręgosłupa. Powtórz jeszcze z jednym, trzema kolejnymi oddechami. Teraz spróbuj zestawić stopy bliżej, dalej dociskać poduszki pod dużymi palcami stóp, mieć rozluźnione kolana i nie napinać się. Skupiać uwagę na wydechach. Wysuń więcej ciężaru ciała na prawą stopę. Unieś lewą piętę, oprzyj już ją tuż ponad prawą kostką, oprzyj lewą stopę na nasadach palców. Jeśli to sprawia problem, skorzystaj z pomocy ściany, stojąc do niej bokiem i opierając się dłonią z łokciem ugiętym, skierowanym w dół. Nie opieraj się plecami o ścianę, bo to nie pomoże w łapaniu równowagi. Niezależnie od tego, czy korzystasz ze ściany, czy nie, zobacz, czy trzymając ciężar na prawej stopie, możesz podsunąć lewą wyżej na goleni, na wewnętrzną stronę kolana, a może pomagając sobie dłonią podstawić stopę nawet na udo. Jeśli to zaburza Twoją równowagę, opuść stopę niżej, tam gdzie ona była łatwiejsza, gdzie biodra i brzuch się mniej rozciągały.
Jeśli udaje Ci się wracać na chwilę do pozycji, możesz jeszcze przetestować, jak na jej utrzymywanie wpłynie uniesienie rąk do góry. Bez napinania barków, więc ręce mogą być szeroko albo ugięte w łokciach, połączone ponad głową. Spróbujmy teraz powtórzyć to samo na drugą stronę. W pozycji vriksasany jeden, drzewa numer jeden. Rozluźnij się z ciężarem na obu stopach, kolana niech będą poluzowane, zauważ wydechy. Przesuń więcej ciężaru na lewą stopę, lekko wysuń lewo biodro w lewo i prawą stopę podeprzyj ponad lewą kostką, może wyżej na goleni, może będziesz chciał, chciała wrócić ze stopą w dół, albo jeśli mimo kiwania możesz utrzymywać się tutaj, oddychać spokojnie, spróbuj podciągnąć stopę jeszcze wyżej. W zakresie, w którym równowaga jest małym wyzwaniem, ale możemy w tym ustawieniu oddychać, nie napinać mięśni twarzy i skupiać się na docisku podstawy pozycji, lekkim ugięciu kolana. A jeśli udaje się nam zostać na jeden, dwa oddechy, nawet jeśli wypadamy, zobacz, czy odpychając się od stopy możesz z którymś z wdechów podnieść ręce do góry bez napinania barków, zachowując luz w ciele i aktywność od stopy. Po około pięciu oddechach spędzonych na jedną i drugą stronę zrób przerwę. Poczuj, jak ciężar spływa z powrotem na stopy, a ty się rozluźniasz. Zobacz, jakie masz wrażenia w prawej, lewej stronie ciała. Wykorzystamy pasek, to może być pasek od szlafroka, długi ręcznik albo pasek od jogi, do przygotowania do kolejnej pozycji równoważnej, Utthita Hasta Padangusthasany, pozycji, w której rozciągamy nogę, klasycznie trzymając się za dużego palucha, a teraz wykorzystamy do tego pomoc paska. Znowu przenieś ciężar ciała na prawą stopę, wysuń lekko prawe biodro w prawo. Dociskaj poduszkę pod dużym paluchem stopy i zawieś lewą nogę na pasku. Zacznij ją rozluźniać. To kolejny ważny aspekt równowagi, to żeby mimo aktywnych wydechów, skupienia na utrzymywaniu równowagi, móc się w niej rozluźniać przez części ciała, które nie pomagają nam w jej utrzymywaniu, a które zazwyczaj w jodze rozciągamy. Z kolejnymi wydechami zobacz, czy możesz odciągnąć stopę luźno w dole wyprostowaną, trzymając jej ciężar na zewnątrz. To samo możesz powtórzyć, próbując unieść stopę trochę wyżej, o ile noga jest dalej luźna, zupełnie oddaje swój ciężar na pasek. Próbuj utrzymywać wzrok w nieruchomym punkcie, chyba że chcesz równowagę utrudnić, wtedy skieruj wzrok na chwilę w prawo, zobacz, jak to wpłynie na utrzymanie pozycji i nie przejmuj się tym, tylko wyciągnij wniosek.
Kiedy spędzisz tu około pięć siedmiu oddechów, spróbuj powtórzyć to samo w ramach Twojego spokojnego oddechu i tego, na co Ci pozwoli druga strona, na lewą nogę. Przenieś ciężar na stopę, dociskaj poduszkę pod dużym paluchem, lekko ugnij lewe kolano. Utrzymaj wzrok na razie w nieruchomym punkcie i zawieź luźno ciężar prawej nogi na pasku albo pomocy, z której korzystasz. Jeśli jesteś w stanie, zacznij odciągać stopę do boku. Chyba że to rozciąganie i rozluźnianie nogi utrudnia równowagę, wtedy wróć z nią do centrum, a jeśli chcesz pójść krok dalej, spróbuj unieść stopę trochę wyżej, dalej utrzymując nogę wyprostowaną i rozluźnioną. Spróbuj nie wychylać tułowia po to, żeby odciągnąć nogę dalej, tylko cały czas odpychać się lewej stopy, to wprowadzi nam stabilne wydłużenie w tułowiu i wzrok niech będzie dalej skierowany do nieruchomego punktu, albo możesz sobie utrudnić pracę, kierując go na chwilę w lewo i znowu sprawdzając, jak to wpłynęło na Twoje poczucie pozycji. Dopełnimy pracę w Utthita Hasta Padangusthasanie, teraz już bez pomocy paska. Nieś ciężar na prawą stopę, ugnij lewą nogę, spróbuj chwycić się za kolano i trzy razy unieś delikatnie lewe biodro do góry z wydechem, a na wdechu je opuść. I możesz powtórzyć to samo na drugą stronę albo pójść dalej, chwytając się za dużego palucha albo zewnętrzną krawędź stopy lewą dłonią. Najpierw utrzymuj nogę ugiętą i z kolejnymi wdechami, jeśli równowaga, oddech, samopoczucie na to pozwalają, zacznij ją prostować przed sobą, a po trzech oddechach spróbuj na dwa, trzy kolejne oddechy odciągać nogę do boku. Jeśli noga jest mocniej ugięta, zwróć uwagę, żeby nie podnosić biodra, tylko cały czas opuszczać je w dół. Utrzymuj wzrok w nieruchomym punkcie albo spróbuj skierować go w prawo. Zobacz, jak uda Ci się wyjść z pozycji, czy z niej wypadniesz, czy jesteś w stanie powoli wrócić do punktu wyjścia, odłożyć nogę w dół. Odpocznij przed drugą stroną. Niech z wydechami ciężar spłynie w dół. Rozluźnij się na stopach, dociśnij poduszki pod dużymi paluchami, przenieś ciężar na lewą nogę i złap się za prawe kolano albo goleń. Trzy razy z wydechem podnieś prawe biodro. Możesz też trzymać się pod kolanem, jeśli to wygodniejsze, i zrób przerwę, powtórz to, co robiliśmy do tej pory. Albo idąc dalej, chwyć się za dużego palucha albo zewnętrzną krawędź stopy prawą dłonią, drugą możesz odłożyć na biodro. Możesz się kiwać, nie przejmuj się tym i wypadać z pozycji. Spróbuj się nie usztywniać. Zobacz, na ile uda Ci się rozprostować nogę przed sobą. Ona nie musi być w pełni, ani nawet w pięćdziesięciu procentach wyprostowana.
I jeśli przez kolejne dwa, trzy oddechy utrzymasz równowagę, potem tak samo powoli z wdechami oddalaj nogę na zewnątrz, do boku. Jeśli możesz dalej się tu utrzymywać, opuszczaj prawe biodro w dół i testując równowagę, skieruj wzrok w lewo. Jeśli jeszcze nie wypadasz z pozycji, spróbuj tak samo uważnie i ze spokojnym oddechem wrócić z nogą na dół. Docisk stopy, ugięcie kolana, oddech i wzrok w nieruchomym punkcie to podstawy Twojej równowagi i zadania. Bądź zadowolony, zadowolona z Twojego ich wykonania i wracaj do nich jak najczęściej. Odpocznij w malasanie, głębokim przysiadzie z kolanami szeroko albo balasanie pozycji dziecka. Daj znać, jak Ci poszło, co innego może stanowić Twoje wyzwanie w jodze i do zobaczenia następnym razem. Miłego dnia!